Halo? O, jakieś coś ludzie. Możecie mi pomóc? Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Halo? Słyszycie mnie? Słyszycie? Odpowiedzcie. Uspokój się, Miranda, uspokój. Nie jesteś w takiej złej sytuacji. Czy ktoś mnie słyszy? Halo? Tak, ja cię słyszę. Że znaczy kto? Podejdź tu. Gdzie? Nie widzę cię. Idź w tę stronę, w którą słyszysz mój głos. No. Dobrze. Up. Kim ty jesteś? Ach, nikim, którego powinnaś znać. Albo inaczej, twoim sennym koszmarem. A odpowiedz mi, co ja tu robię? Nie wiesz. Nie. No to ja ci powiem. Wezwałam cię tutaj. Po co? Żeby ci uświadomić pewną jedną rzecz. Jaką? Należysz do mnie. A, ale ja jestem wolnym L P S-em. Tak się ci tylko wydaje. Jak nie będziesz mnie słuchać, stanie się to, co z twoją rodziną. Ale co? Odwróć się. <gasps> Mamo! Mamo, nic ci nie jest? Obudź się. Siostro, co się stało? Róża, powiedz coś. No odpowiedzcie. Nie widzisz? One są martwe. Z tobą też się to stanie. Dlaczego? Tak. Należysz do mnie. Tylko do mnie.
Jak to się stało? A w prosty sposób. Jaki? Na twoją rodzinę został rzucony na klątwa, która mnie przyzywa. Jeśli nie wypełnisz moich zadań, staniesz się martwa na zawsze. Ach, to tylko obudź się, Miranda, to tylko sen, to tylko sen. Tak ci się tylko wydaje. To tylko sen. Na pewno obudzę się i wszystko będzie w porządku. A przygotuję ci śniadanie. Nie martw się. To nie zaboli. <laughs> Odejdź. Nie. Proszę, zostaw mnie i moją rodzinę w spokoju. Już nie mogę. <laughs> Au! Zobaczysz, co się z tobą stanie.